A więc to już bez zbędnego gadania i opowiadania tego, jak dzisiaj Tomasz świetnie połowił ryby, po prostu zapraszam was na film, zobaczcie, co się działo. Zobaczycie na kanale Fishing with Ace.
Miłego oglądania.
Zapraszam do subskrypcji, możecie dać lajka.
Oczywiście. Proszę natychmiast wbić tysiąc subów.
<laughs> Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Natychmiast.
Zapraszam do oglądania. Uuu.
Tak jest, sandaczyk.
Hopa, hopa. Tak jest.
Gratulacje.
Dziękuję, dziękuję. Ale, ale przyjemny filecik. Dzień dobry. Powiedziała młodsza kopia Ace'a. W pierwszy rzut od ciebie główeczka i boom, i siedzi.
I...
Waja. Very nice. Już strzelił w to przynętę, się przestraszyłem.
Mhm.
Coś pięknego. And another one, please. Muruję.
Tylko żeby tam nie wszedł za ten. Żeby...
Także taki bardzo szybki, króciutki przerywniczek. Oczywiście pełną wersję macie na kanale W A. Tutaj to będzie takie, można powiedzieć, moja perspektywa, trochę to, co mi się udało nagrać, że nie spodziewajcie się super przebitek i tak dalej, to bardziej będzie w takiej formie, <laughs> powiedzmy, że vloga. Chociaż tam dużo nie pogadałem, no ale po prostu zobaczcie, jak to wyglądało z mojej perspektywy, hole moich rybek, bo tam, gdzie Tomek holował rybę i mu podbierałem, to no nie dało się to ogarnąć, no bo, bo oczywiście jestem, oczywiście jestem tak bardzo profesjonalnym youtuberem, że bardzo często widać moje kolana i chyba tym moim kan- mój kanał będzie się wyróżniał właśnie, że fishing with kolano, także bardzo was wszystkich serdecznie za to przepraszam i zapraszam do dalszej części tego odcinka, bo to już bez zbędnego przerywania. Mam nadzieję, że wam się po prostu spodoba. Hej!
Nie wszedł.
Ja pierdziu, ale jaja.
Pięknie, właśnie tak piętnaście minut temu śmieliśmy, że fajnie byłoby sandacza na okoniówkę. I jest ryba. I to dobra ryba będzie.
No, naprawdę dobra ryba.
To będzie bardzo dobra ryba.
Powiem ci, że nie miałem jeszcze takiej ryby na tym kijku. Ale chodzi, masakra. Na szczęście tu nie mam żadnych zaczepów, także myślę, że się uda.
Tak, ja w razie czego odpłynę trochę, ale na razie jeszcze widzę, że spokojnie.
Także.
To jest naprawdę kijek z zapasem mocy, on się wydaje cienki, ale tutaj widzę, widać, że no ryba nie jest mała, naprawdę.
Pięknie. Ale wychodzi na otwartą wodę. Ja troszeczkę odpłynę. Troszeczkę nas odstawię, żebyś miał jakie walczyć.
Ale mi serce bije. Masakra. Przynajmniej żeby zobaczyć, co to jest, ale mi się wydaje, że sandacz.
No mam nadzieję, że sandacz, no bo to...
Ja pierdzielę.
Spokojnie, spokojnie, pięknie. Mieliśmy pół godzinki przerwy od brań. Postanowiliśmy wrócić pod te skałki, pod to zejście.
Jeszcze, jeszcze trochę.
I zobaczymy, co tu jest. O, ale muruje. O, powiem Ci, że zazdroszczę. Zazdroszczę.
Ja nie mogę. Niesamowite. Chyba, że to jest okoń pięćdziesiąt tak.
Może być. Nie obraziłby się pewnie, nie?
I ja bym zemdlał tutaj, nie mów nawet tak.
Nie, nie. Nie mdlej. Ja myślę, że to będzie piękny sandacz. Piękny sandacz, tak jest.
O, nie aż taki piękny, ale, ale naprawdę piękna rybka.
Ale ładna ryba, ładna ryba. Fajny, fajny sandacz. Ach, sam dostał.
Oh.
Jest, jest.
W obrębie głowy.
Gratulacje.
O, sakra.
Gratulacje. Jest.
Jest Z.
Ładny, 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 ładny.
Jest. Elegancko.
Przed chwilą miałem bardzo delikatne branie.
mister Ace. O.
Poczułem tak, jakby ryba dosłownie przydusiła moją gumę. Ale nie udało się tego zaciąć i teraz podobne branie. I jest ryba w podbieraku.
Pięknie.
Nowa wędka ochrzczona.
Żółw. Are you ready?
Plan jest prosty. Nie popsuć brania.
Za dużo wymagasz. Big one. Big one. Big fish. Jest.
Pięknie.
Ale ładna ryba.
Pięknie.
Ale trochę tu. O!
Spoko, spoko.
O!
Spoko, spoko.
Jakim cudem taki jest pływający? To jest chyba szczupak, wiesz?
Jak to szczupak? Nie może być szczupak.
To chyba jest duży szczupak.
Nie może być szczupak. Musi być piękny sandacz.
Jeżeli to jest sandacz, to ma siedem dych.
Sandacz.
O Jezu.
Piękny. Piękny. Gratulacje.
Nagrało się, nagrało! <laughs> Jezu. Uff. Ej, widziałeś, że ta wędka jest pływająca?
No nie wiedziałem, ale już teraz wiem.
Ale jaja. A więc kończymy naszą przygodę z tym oto tutaj jegomościem.
To ja, cały czas ten sam.
Cały czas cały. Nie wiem szczerze co mam mówić dzisiaj, tak świetnie brały ryby, po prostu jesteśmy super wypoczęci.
Tak jest, ale bardzo fajnie było. Ładne sandacze, fajna woda.
Bardzo fajnie.
Super, dzięki za zaproszenie bardzo.
Proszę, proszę bardzo, także
Jak, jak kiedyś u mnie zaczną brać, na co bym nie liczył, to, to wtedy ja ciebie zaproszę. <laughs>
dobrze, ja przyjmuję zaproszenie oczywiście. Także was wszystkich zapraszam do subskrybowania, lajkowania. No i mam nadzieję, że materiał wam się podobał, taki niecodzienny.
Tak jest.
Widzicie, no z, z Tomkiem tu nie ma, nie ma co gadać, po prostu nie, nie, bez zbędnego, bez zbędnego komentarza. Jeszcze raz dzięki, cześć.